Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu dwa tysiące osiemnaście, no z matury oficjalnej. Eee, mamy tutaj ustalić wzór sumaryczny alkanu i mamy dwie reakcje jakieś tu podane. No to zobaczmy, co my tu mamy. Mamy taką reakcję, prawda, jakąś tu napisano i, i, i jeszcze tutaj taką w postaci ogólnej. Nie ma się co bać takiego czegoś. Wiem, że niektórzy z Was mają jakieś tam obiekcje co do takiego zapisu, ale no jakby nie unikniemy tego, także polecam się nauczyć po prostu i tyle. Do całkowitego spalenia mieszaniny dwa i osiem odmierzanego sześćdziesiąt procent objętościowych pewnego gazowego alkanu i czterdzieści procent metanu. No to na, najpierw sobie zrobimy tak, że policzymy sobie z tego dwa i osiem, ile to jest te sześćdziesiąt procent i czterdzieści procent, czyli powiedzmy sobie V S jeden, to niech będzie tutaj, to to będzie te czterdzieści procent sobie tutaj ustalmy, tak? No tutaj odwrotnie nam ładnie napisali, czyli mamy dwa i osiem decymetra sześciennego razy czterdzieści procent, czyli zero przecinek cztery. No i tutaj wynik uzyskamy oczywiście w decymetrach sześciennych tak samo. Nic się nie zmieniło. Eee, dobra, czyli tutaj mamy jeden dwanaście decymetra sześciennego tego C H cztery i naszego nieznanego alkanu V S dwa sobie zrobimy. No to będzie po prostu reszta, prawda, więc wystarczy odjąć albo po prostu zrobić tak. No już kwestia, jak tam kto lubi, prawda? No to ja sobie i tak to odejmę. dwa i osiem minus jeden dwanaście. No to jest jeden sześćdziesiąt osiem decymetra sześciennego tego naszego C N H dwa N plus dwa. No dobra. No to jak już mamy to zapisane, powiedziano nam, że sumaryczna objętość, czyli powiedzmy sobie, że całkowita objętość naszego, naszego C O dwa, no to jest trzynaście i szesnaście decymetra sześciennego, tutaj też w warunkach normalnych, także spójrzmy sobie, co tu mamy napisane. Z pierwszej tej reakcji tutaj wynika, prawda, że wygląda to tak. Tam był, e, tlenu miało być, o, to ja trochę tutaj za szybko sobie przeczytałem. E, oczywiście chodzi o tlen, także mm, ta objętość tutaj to oczywiście jest objętość tlenu e, zużytego w tych reakcjach, także wróćmy sobie tutaj.
Czyli tak, tutaj widzimy, że z jednego mola tak naprawdę, czyli z jednej objętości gazu doskonałego jakiegokolwiek, czyli akurat w tym, w każdym z tych przypadków jest to dwadzieścia dwa i cztery, no i tam jednostki, prawda, takie jak macie w tablicach na mol. Myślniczek, prawda, tutaj mamy dwa, więc dwa mole takiego gazu, czyli też dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego na mol tego naszego O dwa, prawda? A tutaj było to. No dobra, no to jak już to mamy, no to możemy śmiało uznać w takim razie, że tego pierwszego było jeden dwanaście, czyli tutaj to mamy jeden dwanaście, tak, decymetra sześciennego. No to ile było tutaj zużyte tlenu, możemy sobie tak ułożyć. No i tutaj również w ten sam sposób możemy zrobić. Tutaj mamy na przodzie jedynkę i tutaj mamy takie coś, prawda? No to też możemy napisać, że jeden razy dwadzieścia dwa i cztery decymetr sześcienny na mol tego alkanu. Tak, przereagowuje z trzy n plus jeden, bo to jest stosunek molowy, czyli też razy dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego na mol. No i teraz co? No i teraz e, tutaj mieliśmy w takim razie, tego było jeden sześćdziesiąt osiem tutaj decymetra sześciennego. Tak, a tutaj w takim razie mieliśmy, tam było tego tlenu trzynaście szesnaście, no to trzynaście szesnaście jest tutaj podane decymetra sześciennego, odjąć ten Y, który tutaj mamy i zaraz sobie po prostu to policzymy. Będziemy wiedzieli, ile wynosi Y, prawda, czyli ile wynosi tak naprawdę objętość tutaj tego tlenu, także będziemy też tutaj mogli sobie śmiało stwierdzić, ile to dokładnie jest, prawda? Tutaj tak samo decymetra sześciennego. No i myślę, że chyba najszybciej będzie, jak po prostu sobie wymnożymy i nie będziemy się tutaj z niczym innym bawić, także, yy, także sobie wymnażamy. Oczywiście te decymetry sześcienne, no wiadomo, że one się tam skracają, także e, jak tam już lubicie sobie wstawiać. Bardziej tu chodziło o to, żebyście widzieli, jak to działa, także e, dobra, czyli tu mamy dwa dwadzieścia cztery decymetra sześciennego, no i tą liczbę możemy tam sobie wstawić albo to zamknąć w układ równań już jak chcemy, prawda? Czyli ta liczba w tym przypadku to jest dwa dwadzieścia cztery. No to wymnożymy sobie e, tutaj może to wszystko po prostu, czyli najpierw od trzynaście szesnaście odejmę sobie te dwa dwadzieścia cztery, no i przemnożę przez dwa dwa i cztery Czyli będziemy mieli z tego razy to. No to będziemy mieli dwa, cztery, cztery i sześćset osiem. Równa się, no i to razy to, czyli jeden sześćdziesiąt osiem razy dwadzieścia dwa i cztery. Też możemy wymnożyć. No wiadomo, że jak to się skraca, no to tam e, nie będzie trzeba było tego robić, także trzy n plus jeden na dwa. Ok. No dobrze, no to co? No to podzielimy sobie po prostu tą liczbę przez tą liczbę i będziemy mieli sam ten ułamek, czyli mamy dwieście czterdzieści cztery sześćset osiem na trzydzieści siedem sześć trzy dwa. Dobra, czyli dzielimy sobie po prostu przez tą liczbę, no i uzyskujemy dzięki temu sześć i pół po podzieleniu, no i to jest trzy n plus jeden na dwa, no to mnożymy razy dwa, prawda, tak jak to stronami, czyli to będzie trzynaście, jak pomnożę razy dwa, no i to jest trzy n plus jeden, no i odejmujemy o jedynkę stronami, tak, no to będziemy mieli tam dwanaście, zostanie to trzy n, no i dwanaście dzielimy sobie tam na trzy, czyli będziemy mieli cztery, to się równa n, więc wzór alkanu to, no już może od razu C cztery H dziesięć, prawda? Także mam nadzieję, że e, podobało się, że było łatwo. Rozumiem, że możecie mieć jakieś obiekcje co do tego zapisywania, ale po prostu tak to lepiej widać, bo przynajmniej według mnie, jak ktoś tego po prostu nie zna. Dajcie suba, dzięki za uwagę, polećcie mnie znajomym. Cześć!